Cześć! W tym filmie opowiem Wam o tym, jakie możliwości komunikacji online mamy w kasie ERGO Online, w moim ulubionym urządzeniu, które sprzedajemy najczęściej, i czy takie interfejsy można dokupić na przykład do urządzenia ERGO nie online, które kupiliśmy wcześniej. Pierwsza sprawa, kupując urządzenie ERGO Online, nie jest ono wyposażone w te moduły, które widzisz tutaj w tym miejscu. ERGO Online normalnie tutaj ma zaślepkę plastikową i domyślnie, w cenie domyślnej, czyli u nas tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych, ma tylko ten port U S B. Przez ten port U S B można jak najbardziej pobierać internet z komputera. Czy jest to łatwe? Nie. Trzeba udostępnić połączenie internetowe z komputera. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, albo w Twojej firmie nie ma osoby, która wie, o czym mówię, to odlecam to rozwią-, odradzam to rozwiązanie. W internecie są opisy, jak to robić. Jeśli kupisz urządzenie u nas i przyniesiesz do nas na przykład laptopa, my Ci to skonfigurujemy, ale gwarancja, że to będzie działało wiecznie, jest niewielka. Najprawdopodobniej wystąpią jakieś problemy z tym, bo przy pewnych aktualizacjach, zmianie ustawień sieciowych ten sposób połączenia z internetem może przestać działać, a przede wszystkim wymaga on cały czas komputera, który jest uruchomiony i udostępnia internet. Jest to wariant najtańszy za tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych, dlatego często w moich filmach mówię, że kasa ERGO Online kosztuje od tysiąca czterystu pięćdziesięciu złotych brutto, ale jest to wariant, którego nie zalecam. Najprostszym rozwiązaniem do kupienia, najprostszym interfejsem, który można dokupić, jest interfejs tak jak tutaj widzisz. Jest to interfejs, w którym mamy dwa porty R S dwa trzy dwa, jeden port D R W, czyli port szuflady. Taki moduł rozszerzenia u nas kosztuje dwieście złotych, ale wbrew pozorom do tego gniazda, mimo że jest podobne do gniazda internetowego, do przewodu internetowego, internetu podpiąć nie można. Są to gniazda rozszerzeń, do których możemy podłączyć szufladę i wagę, czytnik kodów kreskowych, tego typu rzeczy. To gniazdo, mimo że wygląda bardzo podobnie, właściwie identycznie jak gniazdo połączenia internetowego, mówię o tym, nie pobierze internetu z Twojego routera. Więc tak naprawdę nie jest to też rozwiązanie zakupienia takiego modułu. Moduły, które warto rozważyć zakupienia, to są moduły według Posnetu drugi i moduł trzeci. Moduł drugi, poza tymi gniazdami, które tutaj widzisz, ma jeszcze dodatkowo WiFi i Bluetooth. Bluetooth, powiem Wam szczerze, moim zdaniem też bez sensu w ten sposób łączyć się z internetem, ale WiFi już jak najbardziej. Ta kasa, którą trzymam w ręku, łączy się WiFi. Jest na, na moim kanale film, w którym pokazuję, jak połączyć się ze swoim firmowym WiFi. Jeżeli masz w zasięgu tej kasy, miejsca, w którym ta kasa będzie stała, router, który ma jakiekolwiek połączenie WiFi, jest to najlepszy wariant do zakupienia. Łączy się z takim WiFi bezprzewodowo, łatwo, niezależnie od tego, jakiego masz dostawcę internetu, to urządzenie będzie działało i z tego WiFi możesz jeszcze korzystać w domu, możesz używać na przykład termin-, terminal płatniczy, możesz używać takiego internetu, ewentualnie jakieś kamery, yy, i wszystko co inne, co potrzebuje komputer tego połączenia. Taki moduł rozszerzeń u nas kosztuje trzysta złotych.
Wariantem, jeśli nie masz urządzenia WiFi nigdzie w okolicy, jest zakupienie takiego modułu w wersji trzeciej, wtedy masz oczywiście też te porty i dodatkowo modem trzy G. Modem trzy G to takie coś, do czego wkładamy sobie kartę SIM od operatora telekomunikacyjnego z wykupionym internetem, co jest bardzo ważne. Wkładamy do tego modemu i kasa ma swój, swój niezależny internet od dostawcy internetu. Przy czym trzeba ten internet oczywiście wykupić. Taki internet w najtańszym wariancie kosztuje około dwadzieścia złotych brutto miesięcznie przy podpisaniu umowy. Są też karty prepaidowe dostępne u niektórych operatorów, w których możesz kupić taką kartę, doładować ją za pewną kwotę. Są to różne kwoty w zależności od promocji. I ten internet jest na przykład ważny rok, dwa lata. Te oferty, które znalazłem, były warte, ważne na rok i po roku kartę należałoby doładować, zmienić, sprawdzić, jaka jest promocja. Więc najłatwiejszym wariantem jest moim zdaniem kupienie chyba abonamentu za dwadzieścia złotych brutto. Temat jest rozwiązany, albo korzystanie z jakiegoś internetu. Moduł rozszerzeń trzeci kosztuje u nas czterysta złotych, czyli kasa fiskalna Ergo Online plus ten moduł będzie kosztowała tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych. Czy mogę moją kasę Ergo, która nie jest online, rozszerzyć o taki moduł i czy ona stanie się kasą online? Nie, niestety nie. Jeżeli kupiłeś kasę Ergo, która nie jest kasą online, czyli tutaj, na tej naklejce na dole, nie ma napisu online, tylko jest po prostu Posnet Ergo, to nawet jeśli zainstalujesz w tym miejscu, które w tej kasie jest, taki moduł rozszerzeń, czyli moduł rozszerzeń drugi z WiFi albo moduł rozszerzeń trzeci z modemem trzy G, kasa nie stanie się kasą online. Pierwsza sprawa, w kasie jest zupełnie inne oprogramowanie, w którym nie ma w ogóle opcji, które są w kasie online. A druga ważniejsza sprawa, kasa, którą kupiłeś wcześniej, nie ma homologacji. Kasą online nigdy nie pozostanie, nawet gdybyś w jakiś sposób, który dla mnie jest nieosiągalny, zgrał oprogramowanie z tej kasy i wgrał do tej swojej starej kasy. Niestety kasa nie będzie miała homologacji, nie będziesz mógł jej legalnie używać do ewidencjonowania sprzedaży. Jeżeli więc nie masz urządzenia online, tylko urządzenie z elektroniczną kopią zapisu, tą, która była sprzedawana wcześniej, to jedynym rozwiązaniem jest zamknięcie tego urządzenia, zrobienie jego odczytu, przechowanie przez pięć lat i zakup urządzenia w wersji online. Kolejne pytanie, które od Was często otrzymuję. Obowiązek mam od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Czy w takim razie, jeżeli kupię kasę online dzisiaj, czy ona dzisiaj może nie mieć internetu, a czy mogę ten internet podłączyć do niej od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku? Nie. Od momentu fiskalizacji urządzenia online urządzenie musi być podpięte do internetu, więc nie mamy takiego wariantu, że dzisiaj kupujemy kasę online, ale bez żadnego modułu komunikacyjnego, bo jeszcze nie mamy internetu i dokupimy go na przykład w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nie, w momencie, gdy zrobimy fiskalizację tego urządzenia, urządzenie już musi być podłączone do internetu, bo tak mówi o tym ustawa. Konkretnie Paragraf siedemnasty, punkt pierwszy. Podatnik po uruchomieniu trybu fiskalnego jest obowiązany zapewnić połączenie umożliwiające automatyczne lub na żądanie przesłanie danych między kasą online a centralnym repozytorium kas zgodnie z harmonogramem. Nie ma innego rozwiązania. Po fiskalizacji urządzenia online internet do urządzenia musi być zapewniony. Ten film jest jednym z filmów większego cyklu dotyczącego zakupu kas online dla mechaników, wulkanizatorów, generalnie grupy, która wchodzi z pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w obowiązek posiadania kasy fiskalnej online. Na pewno na moim kanale jest już film, w którym mówię, jakie grupy dokładnie to dotyczy. Jest też po nim dyskusja, bo niektóre kwestie są dyskusyjne, na przykład lakiernik, ewentualnie osoba, która prowadzi autoholowanie, ale absolutnie nie naprawia samochodów. Kwestie są dosyć dyskusyjne, ciężko jest je określić, ale film o tym jak najbardziej jest. Jest też film o tym, jak dokładnie zakupić to urządzenie, jak uzyskać zwrot siedemset złotych. Będzie w przyszłości, dwunastego listopada pojawi się film, w którym będzie mini konkursik, będzie można w bardzo fajnej cenie wyrwać dokładnie tą kasę fiskalną i będzie jeszcze jedna bardzo fajna promocja, także zachęcam. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zadawaj je pod tym filmem, na wszystkie odpowiadam, jeżeli nie dzisiaj, to jutro. Jeżeli jakieś pytanie się będzie często powtarzało, najprawdopodobniej na jego temat nakręcę film i na nie dokładnie odpowiem. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania. Miłego dnia.